Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Kościarze. Dzisiaj przedstawię Wam grę Skull King. Zobaczycie rozłożenie gry, zasady i na koniec także moją opinię. Zaczynamy! W grze Skull King gracze wcielają się w rolę bezwzględnych, przebiegłych piratów, którzy postanowili stoczyć ze sobą bitwę przy stole do gier w jednej z obskurnych tawern. Kto z powodzeniem nie tylko przebije karty przeciwnika, ale zdoła przewidzieć ilość swoich zebranych kart, wyjdzie z bitwy bez szwanku. Autorem gry jest Brent Beck. Ilustrację wykonał Eckhart Freitag. Gra przeznaczona jest dla dwóch do sześciu graczy powyżej ósmego roku życia. Czas rozgrywki to około trzydzieści minut. Gra została wydana przez schmidtspiele. W małym opakowaniu znajdziemy instrukcje w różnych językach, karty do gry oraz notes punktacji. Przed przystąpieniem do rozgrywki należy dobrze przetasować karty oraz wytypować jedną osobę, która będzie odpowiedzialna za zapiski w notesie punktacji. Gra toczy się przez dziesięć rund. W każdej rundzie każdy gracz po otrzymaniu karty czy kart będzie musiał przewidzieć, ile lewów czy sztychów weźmie. W grze oprócz zwykłych kart z wartością od jeden do trzynastu w kolorze niebieskim, czerwonym i żółtym mamy karty pirackie, czarne, które biją karty zwykłe. Musimy pamiętać jednak, że w grze obowiązuje zagranie do koloru. Dodatkowo w grze mamy karty specjalne, które mogą zostać zagrane niezależnie od koloru na stole. Karty z białą flagą nie mają żadnej wartości i przebić może je każda inna karta. Mermaid, Syrena, bije wszystkie karty zwykłe oraz karty pirackie. Karty piratów biją natomiast Syrenę i karty niższe. Jedna z kart piratów, zielona Scary Mary, może zostać zagrana jako karta z białą flagą, przejmując jej charakter. Wszystkich piratów i karty niższe przebija król piratów, czyli Skull King. Jeśli w swoim ruchu gracz, który zagrał Skull Kinga, zebrał także karty piratów, otrzyma dodatkowo trzydzieści punktów za każdego z nich. Jednak Skull King, mimo że jest teoretycznie najwyższą kartą, może zostać pokonany przez Syrenę. Gracz, któremu się to uda, dostanie dodatkowy bonus w formie pięćdziesięciu punktów.
W każdej rundzie gracz, który jest przy ruchu, rozdaje karty, których ilość zależna jest od liczby aktualnej rundy. Tym samym w rundzie pierwszej gracze otrzymają tylko jedną kartę, w drugiej dwie karty, w trzeciej trzy i tak dalej, aż w ostatniej rundzie dziesiątej gracze otrzymają po dziesięć kart. Po otrzymaniu i obejrzeniu kart każdy z graczy na przysłowiowe trzy, cztery wskazuje na palcach ręki, ile sztichów czy lewów zamierza zebrać. Ta wartość zostaje zapisana dla każdego z graczy w notesie punktacji. Teraz można przejść do wykładania kart przez każdego z graczy. Zaczyna gracz po lewej stronie od gracza, który tasował i rozdawał karty. Po tym, jak wszyscy zgodnie z ruchem wskazówek zegara wyłożyli po jednej karcie, gracz, który wyłożył największą kartę, zabiera szticha, lewa i kładzie przed sobą. Gracz, który zabrał lewa, rozpoczyna wyjście z kolejną kartą. Runda kończy się po tym, jak wszyscy gracze pozbędą się wszystkich kart z ręki. Każdy z graczy sprawdza ilość zebranych lewów i na tej podstawie porównuje wynik z zapisem przewidzianej wartości. Ostateczna ilość punktów wpisywana jest w notes. Każde dobre wytypowanie będzie dobrze wynagradzane, gdzie za każdego lewa gracz otrzyma dwadzieścia punktów. Pomyłka jednak oznacza punkty minusowe. dziesięć minusowych punktów za każdą jedną złą różnicę w wyniku. W przypadku oznajmienia nie zebrania żadnych kart otrzymuje się punkty w zależności od aktualnej rundy razy dziesięć. Ale tyle samo punktów minusowych przynosi, jeśli błędnie ocenimy sytuację.
Gra kończy się po dziesięciu rundach. Gracz z największą ilością punktów wygrywa walkę piratów. Gra Skull King to łatwo wytłumaczalna, dynamiczna gra karciana. Wielkim plusem w tej grze jest element szacowania swoich możliwie wziętych sztichów czy lewów, co wyróżnia tę grę na tle innych znanych gier karcianych. Gra może być atrakcyjna także dla młodszych graczy ze względu na kolorystykę i tematykę kart. Gra sprawdzi się na wszystkich mniejszych i większych imprezach. Mimo że w grę można zagrać już w dwie osoby, to pełny skład, a optymalnie pięć osób da nam najlepszą rozgrywkę. Skull King to klasyka, której moim zdaniem nie powinno zabraknąć w każdej domowej kolekcji gier. Mam nadzieję, że byłem w stanie przekonać Was do tej gry. Życzę Wam udanej zabawy w Waszych rozgrywkach z rodziną czy przyjaciółmi. To tyle z mojej strony w tym odcinku i zapraszam do obejrzenia kolejnych na kanale Kościarze.